Na początku chciałem przeprosić, bo film miał się pojawić tydzień temu, ale po prostu miałem bardzo mało czasu, więc yy, musiałem załatwić kilka spraw i dlatego dzisiaj jest ten film. Zacznijmy jednak od fabuły. Film ma miejsce w latach siedemdziesiątych, czyli, czyli wtedy, kiedy powstał. Jest to zupełnie nowa historia, postaci nawet nie są takie same. Może mają podobne imiona, ale nie są takie same. Ale dobra, przejdźmy do historii. Duża korporacja Petrox zajmuje się wydobywaniem ropy naftowej. W poszukiwaniu, w poszukiwaniu miejsca, gdzie mogłaby znaleźć się ta ropa, wyrusza, wyrusza Fred Wilson, grany przez Charlesa Grodina. W międzyczasie na statek nielegalnie wchodzi Jack Prescott, który jest grany przez Jeffa Bridgesa. A w czasie podróży znajdują ponton na, znajdują ponton na morzu, gdzie jest Dwan, grana przez Jessica Lange. Następnie trafiają na wyspę, gdzie mieszkańcy wsi ofiarą wkradają się na statek, biorą Dwan i, ją, i składają ją w ofierze Kongowi. Kong ją zabiera i tak jak w oryginale, bohaterowie wyruszają na jej uratowanie. Po tym, kiedy zostają zepchnięci z wielkiego... Yy, nie no, jak to powiedzieć? Kurde, sorry, że tak to wymyślam w tym momencie. Ale kiedy są na takim moście zrobionym z, yy, z drzewa, to Kong się pojawia. Jackowi i takiemu jednemu czarnoskóremu udaje się uciec, ale reszta ginie, tak jak w oryginale. Następnie Jack ratuje Dwan, uciekają przez y, rzekę, zostają, Kong zostaje złapany, ponieważ okazuje się, że na wyspie nie ma ropy, no to ten y, Fred zdecyduje się, że, że, lepiej jest, że lepiej mu się opłaca wziąć Konga niż <laughs> ropę wydobywać na tej wyspie. Kong trafia do miasta i no, porywa Dwan, ucieka, yy, aż jest łapany przez wojsko i wspina, i wspina się na budynek. Nie jest to już tym razem Empire State Building, tylko World Trade Center. No i powiem tak, najpierw jest na pierwszym budynku, przeskakuje na drugim, potem helikoptery zabijają i tyle, no. No co, tak w skrócie. Jak widać, podobna historia do tego, ale z, trochę z nowymi elementami. Dosyć szybko się streściłem, prawda?
Co mogę powiedzieć o tym filmie? Jest, no, ciekawy, ale jeszcze ciekawsza jest według mnie historia za nim. Zanim zaczniemy oceniać film, chciałem ją opowiedzieć. W latach siedemdziesiątych popularność Konga była bardzo dobra, bardzo wysoka. W siedemdziesiątym trzecim roku, z powodu czterdziestej rocznicy wyjścia oryginału, puszczono do kin jeszcze raz film. Wtedy też różne studia filmowe, takie jak Universal i Paramount, po-, poszły do R K O, aby spytać się, czy mogą nakręcić remake. Ym, jednak kiedy Universal przyszedł do... No ci ludzie z Universalu przyszli do R K O, to oni powiedzieli, że już wzięli kontrakt, y, z Paramountem, czyli oni będą krę-, czyli że oni już kręcą remake, y, z Dino De Laurentiisem. Ale Universal wymyślił sobie nowy plan. W latach siedemdziesiątych zmarł Merian C. Cooper, człowiek odpowiedzialny za oryginał King Konga oraz drugą część Son of Kong. Napisał on książkę, która była taką książkową wersją Konga, tego z, z lat trzydziestych. Jednak zanim, jednak, yy, zmarł i nie zdążył nadać tej książce praw autorskich. Więc każdy mógł normalnie, bez pozwolenia, kręcić sobie film o King Kongu. Więc nawet jakby nakręcił Universal wtedy Konga, to R K O nie mogłoby ich pozwać do sądu, ponieważ oni by powiedzieli, że kręcimy przecież film oparty na książce, y, Meriana C. Coopera, Edgara Wallace'a i ktoś tam jeszcze był, już nie pamiętam. A więc w taki sposób sobie wymyślił Universal, który postanowił sam kręcić, y, własną wersję Konga. Później był jeszcze pomysł, żeby Universal razem z Paramountem nakręcili jeden film, ale na to się nie zgodził Dino De Laurentiis, więc oni pracowali nad własnym remake'iem, który był znany pod tytułem The Legend of King Kong. Ym, Był on, y, różnił się on od tego filmu, miał być bardziej wierniejszy oryginałowi, miała być tam animacja poklatkowa, jednak kiedy w-, zaczął spadać budżet, to oni zdecydowali jednak wykorzystać do tego kostiumy, ale później zrezygnowano z tego pomysłu, ponieważ stwierdzili, że to nie opłacałoby im się nakręcić jeden, obu filmów w tym samym czasie. No, ja się z tym całkowicie zgadzam. By było mieć dwa filmy w tym samym czasie, ale